Czuwajcie, witajcie w Kazimierzu Dolnym. Zamek Kazimierza Wielkiego, a dokładnie ruiny. Ruiny są odrestaurowane i tutaj odbywa się wiele imprez artystycznych, w tej liczbie projekcje filmowe w czasie festiwalu Dwa Brzegi. Ale ja chcę Wam pokazać coś, co świadczy o tym, że Kazimierz Dolny to miejsce, gdzie Polacy krwią i swoim życiem o Polsce świadczyli. Powstańcy 1683 roku, uczestnicy powstania styczniowego z Kazimierza Dolnego. Zobaczcie, ileż nazwisk. Widok na Wisłę, na Farę. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Wiernym synom Polski, bojownikom o wolność z roku 1863-64 rodacy, ależ jaka znamienita data, 1917. Trwała jeszcze pierwsza wojna światowa. Polacy przygotowywali się do odzyskania niepodległości. Walczyli o nią w szeregach Legionów Piłsudskiego, w szeregach Legionu Puławskiego, a potem Korpusu Polskiego, o których często zapominamy. Kazimierz Dolny złożył swoją daninę krwi z najwierniejszych swoich synów. I kobiety w szeregach powstańczych. Jakże często myślimy, że to tylko mężczyźni walczyli. To miasto to nie tylko historia związana z powstaniem styczniowym, ale również z powstaniem listopadowym lat 1830-1831. Kiedy przyjedziecie do Kazimierza, to oprócz tych spacerów, wizyt w galeriach, Kawek w kawiarniach. Proszę Was, żebyście od czasu do czasu zobaczyli, jak to mieszkańcy tego miasta potrafili upamiętnić tych, którzy zginęli. Możemy uczyć się od Kazimierza Dolnego właśnie tego pisania tablicami swojej historii, swojej walki o utrzymanie tożsamości, a potem o odzyskanie niepodległości. Zobaczcie, fara w Kazimierzu, wzór dla całego renesansu lubelskiego. Jakże znamienne tablice na murze. Rotmistrz Witold Pilecki, błogosławiony Jerzy Popiełuszko, zamordowanym niezłomni żołnierze, Władysław Siła-Nowicki, pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Dokąd idziesz, Polsko, ojczyzna moja? Uczmy się tej miłości do ojczyzny właśnie w takich miejscach. Nawet tej miłości do ojczyzny, która pamięta te czasy nam najbliższe, czyli czasy przełomu 89 roku. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Teraz przejdziemy. Wejście na wieżę. Zobaczcie ten piękny portal.
Stare nagrobki. Lubię rozczytywać właśnie te nagrobki, które znajduję po swojej drodze. Zobaczcie, jakie piękne okno z tym przepięknie zdobionym portalem. No, teraz rozumiem, dlaczego ta świątynia stała się wzorem dla kościołów w ramach tak zwanego renesansu lubelskiego. Przechodzę przez bramę i teraz idę w kierunku rynku, jakże kultowego rynku. Wszyscy, którzy zobaczą te ujęcia, wiedzą, że znajdują się w tym magicznym mieście. Nawet teraz poza sezonem niesamowita ilość wycieczek, które przymierzają szlaki, jadą do tych wąwozów lessowych. Kazimierz z każdej strony jest pięknym miastem. Naprawdę, wierzcie mi, do Kazimierza koniecznie wszyscy muszą przyjechać. Ta studnia, kultowa studnia. Wiele miast, korzystając właśnie z tego wzoru, powróciło do studni na rynkach swoich miast. Wiele miast uratowało swoje studnie właśnie dlatego, że takim wzorcem stał się Kazimierz Dolny. Cieszy mnie, ponieważ kolejna kamienica jest remontowana, czyli że te prace konserwatorskie cały czas trwają. Dzisiaj mamy piękny, upalny dzień. Koniec tej relacji, gdzie oczywiście przed kamienicą Przybyłów, rody Przybyłów, Czarnotów, to te rody, które tutaj zbiły majątek. Ta piękna kamienica świętego Krzysztofa.
W stylu manierystycznym i kamienica ze świętym Mikołajem. Pozdrawiam wszystkich z Kazimierza Dolnego.